Piłkarze Legionovii przystąpili do meczu z Pelikanem Łowicz podbudowani wyjazdowym zwycięstwem ze Zniczem Pruszków. Spotkanie rozpoczęło się bardzo dobrze dla gospodarzy. Już w trzeciej minucie po wrzutce z autu Marka Lędziona bramkę dla Legionovii zdobył Patryk Łukasik. Osiem minut później także po aucie w wykonaniu Marka Lędziona groźnie na bramkę gości uderzył Taras Romańczuk. W szesnastej minucie akcję Legionovii rozpoczął Michał Złotkowski. Po dośrodkowaniu Szymona Lewickiego znakomicie w polu karnym Pelikana zachował się Sebastian Janusiński i Legionovia prowadziła już dwa do zera. Goście jednak nie zamierzali rezygnować z punktów w Legionowie. W trzydziestej drugiej minucie znakomitej okazji na zdobycie kontaktowej bramki nie wykorzystał Piotr Koman. Za to w trzydziestej siódmej minucie Marcin Marcinkowski wspaniale obronił strzał z rzutu wolnego. Chwilę później po główce Krzysztofa Brodeckiego bramkarz Legionovii był już jednak bezradny. Gospodarze mogli bardzo szybko odpowiedzieć. Bliski pokonania Adriana Olszewskiego był Szymon Lewicki, ale napastnik Legionovii pociągany za rękę nie sięgnął piłki. Sędzia jednak nie zauważył faulu obrońcy Pelikana. Po kolejnej wrzutce Marka Lędziona w polu karnym gości doszło do sporego zamieszania, ale i tym razem bramka nie padła. Minutę po rozpoczęciu drugiej połowy znakomitej okazji na trzecią bramkę dla Legionovii nie wykorzystał Kamil Tlaga. W sześćdziesiątej ósmej minucie po podaniu Michała Złotkowskiego piłka trafiła do Mateusza Sołtysa, ale jego strzał był minimalnie niecelny. Dziesięć minut później bardzo dobrze grający Taras Romańczuk popisał się znakomitą asystą, którą na trzecią bramkę zamienił Sebastian Janusiński. Goście do końca nie rezygnowali z uzyskania korzystnego wyniku. W osiemdziesiątej dziewiątej minucie obrona Legionovii zaspała i Patryk Bojańczyk zdobył drugiego gola dla Pelikana. Defensywa gospodarzy nie popełniła już więcej błędów i Legionovia pokonała drużynę z Łowicza trzy do dwóch, odnosząc w drugiej lidze pierwsze zwycięstwo na własnym boisku. Trener Pelikana był zawiedziony grą defensywną swojej drużyny.
Zespół gospodarzy wygrał, myślę, że zasłużenie. Przegrywaliśmy, yy, przegrywaliśmy już w trzeciej minucie zero jeden, potem szybka bramka na zero dwa przy naszej dramatycznej grze w obronie. Bardzo łatwo traciliśmy bramki.
A jak, jak trudno jest odrobić na wyjeździe, to się przekonaliśmy dzisiaj, że mimo dwóch strzelonych bramek nie wywozimy nawet punktu z Legionowa.
Po trzech porażkach na własnym boisku Marek Papszun cieszył się z pierwszych punktów w Legionowie.
Wreszcie mogę się uśmiechnąć, chociaż trochę, po trzech e, tych porażkach mm, u siebie. Dzisiaj mieliśmy jedno założenie, żeby wygrać bez względu na to, jak będziemy grali. Dziękuję tu trenerowi za, e, bo to jest rzadkość też, żeby, żeby tak podsumować. Nie uważam na gorąco, żebyśmy tu byli lepsi, bo e, wielkiego meczu na pewno nie zagraliśmy, ale na pewno byliśmy bardzo zdeterminowani, bardzo chcieliśmy ten mecz wygrać. I nie chcieliśmy być lepsi, nie chcieliśmy grać ładnie, chcieliśmy wygrać, bo już mieliśmy dość tego klepania się w szatni, że fajnie gramy, wszystko dobrze, tylko yy, punktów brakuje.
Po pięciu kolejkach sytuacja w tabeli grupy wschodniej drugiej ligi jest wciąż bardzo wyrównana. Pierwsze miejsce zajmuje Stal Rzeszów z jedenastoma punktami. O jeden mniej mają Wisła Puławy i Stal Stalowa Wola. Legionovia z sześcioma oczkami na koncie zajmuje dwunaste miejsce. W szóstej kolejce Legionowianie ponownie zagrają na własnym boisku. W sobotę trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie siedemnastej drużyna trenera Marka Papszuna zmierzy się z Olimpią Zambrów. Najbliższy rywal Legionovii w ostatniej kolejce przegrał na własnym boisku jeden do trzech ze Zniczem Pruszków.